Porozmawiajmy o świątecznych gafach. Nazywam się Aleksandra Pakuła i jestem trenerką etykiety, a dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o błędach, które zdarza nam się popełniać podczas firmowych wigilii, rodzinnych spotkań czy choćby przygotowywania prezentów. Zapraszam na odcinek. Zacznę od firmowych wigilii, bo to prawdziwa kopalnia faux pas, ale zanim to, to małe organizacyjne ogłoszenie. Do 19 grudnia możecie zamawiać książki z klasą z gwarancją dostawy przed świętami. W moim sklepie czekają na Was trzy moje książki. Z klasą Vademecum współczesnej damy, z klasą w biznesie i z klasą na każdą okazję. Ta ostatnia dostępna jest też w pięknym zestawie, bo połączona została z piękną jedwabną apaszką, która została wyprodukowana w Polsce, a wzór, który się na niej znajduje, został zaprojektowany specjalnie dla mnie przez polskiego artystę. Link do mojego sklepu, do tych wszystkich książek znajdziecie w opisie filmu. O firmowych wigiliach. To jest taka okazja, podczas której naprawdę popełniamy całą masę faux pas, ale takie podstawowe skupia się wokół tego, że zupełnie zapominamy o tym, gdzie się znajdujemy i jakie to tak naprawdę są okoliczności. Trochę integracyjne, trochę o charakterze towarzyskim, ale nadal firmowe, służbowe. Błędy popełniamy już na etapie wyboru stroju. Podczas firmowych wigilii możemy obserwować całą masę iście sylwestrowych kreacji. Brokat, cekiny, krótkie sukienki, głębokie dekolty. No właśnie, to nie ta okazja. To będzie właściwy strój, może być właściwy strój podczas sylwestrowego przyjęcia, a nie podczas półbiznesowego, półtowarzyskiego spotkania związanego ze świętami. Zazwyczaj na taką uroczystość nie trzeba zakładać bardzo formalnego, biznesowego stroju, ale też nie sylwestrowy. Zalecam ostrożność i pamiętanie, że mimo że jest to nieco rozluźnione wydarzenie, to jest służbowe i spotykamy się tam z kolegami z pracy. Niestety podczas tego typu przyjęć obecny jest też alkohol, który sprawia, że ludzie zupełnie zapominają o okolicznościach, w których się znajdują. Dwuznaczne żarty, ujawnianie tajemnic, zbyt frywolny język to wszystko wielu osobom zdarza się, gdy przesadzą z alkoholem, a podczas tego typu spotkań o to nie trudno. Dzisiaj w ogóle nie piję alkoholu, będzie o tym odcinek na kanale, ale gdy jeszcze nie byłam abstynentką, to miałam taką zasadę, że nigdy nie piję podczas służbowych spotkań. Po prostu nie piję w pracy, a gdy jestem też na tego typu wydarzeniu, to po prostu nie piłam i uważam, że jest to zasada, nad którą warto się zastanowić. Takie spotkanie zdarza się tylko raz w roku, a z jego konsekwencjami możemy zostać na wiele tygodni, miesięcy, a nawet lat, jeśli wyjątkowo się tego dnia popiszemy. Drugie świąteczne faux pas to oddanie prezentu.
Ale nie takie świadome powiedzenie komuś, że prezent mi się nie podoba i zabierz go, ale oddanie go rok, 2, 3 lata później albo puszczenie w obieg w bardzo bliskim towarzystwie. Jeśli zależy nam na elegancji, to dbamy też o detale, a takimi detalami mogą być torebka albo prezent, w którym otrzymałyśmy upominek. Nie ma nic złego w recyklingu tych elementów, w wykorzystaniu ich ponownym, ale dbajmy o to, by nie oddać ich tej samej osobie albo najbliższym tej osoby. Zapamiętywanie może nie być proste, ale elegancja wcale taka prosta nie jest i wymaga wysiłku, także w tych kwestiach. Na moim Instagramie, na który Was serdecznie zapraszam, opublikowałam rolkę na temat najgorszego prezentu, jaki komuś możemy wręczyć i takim prezentem jest prezent naprawczy. Pod tą rolką pojawił się komentarz, w którym autorka napisała, że otrzymała kiedyś w prezencie spodnie od piżamy w rozmiarze kilkukrotnie na nią za dużym, gdyż ona nosiła XS, bardzo mały rozmiar, a otrzymała L-ki. Była praktycznie pewna, że to prezent, który kilka dni temu otrzymała osoba, która ją obdarowała. Nie potrzebowała go, więc postanowiła puścić go dalej w świat. Czasami puszczanie prezentów dalej w świat to nie jest zły pomysł, ale trzeba być tutaj bardzo ostrożnym i nie będę teraz poświęcała temu tematowi aż tak dużo uwagi. Jeśli jednak chcemy to zrobić, to uwaga i dostosujmy ten prezent do osoby, której chcemy go wręczyć. Niech to nie będzie to samo środowisko. Niech szansa na to, że ten prezent spotka darczyńcę kiedykolwiek w przyszłości, będzie minimalna. Ryzyko istnieje zawsze. To nie jest idealne zachowanie, ale jeśli chcemy już ponownie wykorzystywać otrzymany prezent, to przynajmniej pamiętajmy, od kogo co dostaliśmy i co komu wręczamy. Sporym faux pas jest przyprowadzanie na rodzinną wigilię osoby, która nie została zaproszona, a my wcześniej nie zapowiedziałyśmy jej obecności. Oczywiście w polskiej tradycji przygotowujemy dodatkowe nakrycie dla niespodziewanego gościa, ale ma to po pierwsze trochę charakter symboliczny, a z drugiej strony jest to miejsce dla zbłąkanego wędrowca, dla kogoś, kto nie ma z kim zasiąść do stołu i został przez nas wtedy zaproszony. To jest takie miejsce dla osoby, której się nie spodziewamy. Jeśli chcemy kogoś zaprosić, na przykład swojego nowego chłopaka, swoją nową dziewczynę, to powiedzmy o tym wcześniej. Niech rodzina, niech gospodarze mogą się na to przygotować. Inną jest sytuacja, w której dowiadujemy się na przykład, że jakaś bliska nam osoba, przyjaciółka nie ma tego dnia z kim spędzić świąt i dowiadujemy się o tym tuż przed naszym wyjściem. Wtedy można ją zaprosić, ale przecież żadnym problemem nie jest to, by zadzwonić do organizatorów i powiedzieć, że z kimś takim przyjdziemy. Po prostu uprzedzajmy. Sami pewnie chcielibyśmy być uprzedzeni o takiej sytuacji. O naszym braku obycia świadczy też brak szacunku dla wyznań, wierzeń innych osób. Przy świątecznych stołach spotykają się osoby często naprawdę nie tylko niewierzące i chrześcijanie, katolicy, ale osoby bardzo różnych wyznań. Muzułmanie, osoby prawosławne, buddyści, ateiści, osoby bardzo różne, z bardzo różnych światów. I o elegancji człowieka świadczy to, że szanuje wyznanie i przekonania innych osób i nie ma w tych okolicznościach potrzeby jakichś dyskusji, wyśmiewania, dwuznacznych żartów czy nawet westchnień. Świąteczny stół to nie jest miejsce do przekonywania kogokolwiek, że religia, jego religia jest bez sensu, że pojawiają się tam różne kontrowersje, ale też w drugą stronę, gdy już spotykamy się przy tym świątecznym stole, to nie zaczynajmy wyciągać sobie tego, czyje tak naprawdę to są święta. Dużym świątecznym faux pas jest narzekanie przez całe święta na to, jak bardzo jest się zmęczonym, ile się napracowało przy przygotowaniu tych świąt, jak bardzo nie miało się z żadnej strony pomocy, jak wiele kosztowało nas to, by przyjąć gości. Mamy XXI wiek, 2024 rok i wiedza na temat tego, jak prosić o pomoc, że można prosić o pomoc, że świąt nie trzeba przygotowywać w pojedynkę, jest już powszechna. Zamiast więc przez całe święta narzekać, jakim się jest zmęczonym i jaką się jest ofiarą tych świąt, lepiej pomyśleć o tym wcześniej i po prostu poprosić o pomoc. Niech każdy coś na te święta przygotuje. Tak będzie lepiej, a później też lepiej będzie nam się świętowało. Jeśli już organizujemy święta i jeśli to my będziemy miały gości, to zwróćmy też uwagę na to, jak przygotowujemy dla nich nakrycia przy stole. Niestety często zdarza się, że jest ten jeden biedny gość, którego miejsce zostało przygotowane w taki sposób, że między swoimi nogami ma nogę od stołu. Zwracajcie uwagę na takie detale, na to, czy goście mogą wygodnie usiąść przy stole. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że uda się ustawić stół i krzesła tak, by każdy mógł siedzieć przy nim wygodnie. Bo przy świątecznym stole zazwyczaj nie siedzimy minutę, czy dwie, czy 10, czy 15, ale nawet kilka godzin. Na gospodarzu w święta spoczywa bardzo wiele obowiązków, ale to nie oznacza, że goście nic nie muszą robić, bo też powinni się starać. O tym, jak być dobrym gościem, pisałam w książce Z klasą na każdą okazję. Tam jest rozdział domówka.
Z którego zasady można spokojnie przełożyć też na świąteczne przyjęcia. Ale tutaj chcę zwrócić Waszą uwagę na taki jeden mały, mały aspekt, ale ma on ogromne znaczenie dla elegancji przy stole i dla dobrego samopoczucia. Chodzi mi o to, by zaczekać, aż gospodyni też <laughs> będzie siedziała przy tym stole. Niestety, bardzo często jest tak, że gospodyni, bo to często wciąż kobiety za to odpowiadają, gospodyni obsługuje cały stół, przynosi jedzenie i gdy ona wreszcie może usiąść, to wszyscy już zjedli, a ona siedzi sama i je zimne. To źle świadczy o nas jako gościach, szczególnie że w te święta jesteśmy w małym rodzinnym gronie. Po pierwsze oczywiście zaproponujmy pomoc, a po drugie poczekajmy, aż wszyscy przy stole będą mieli jedzenie i aż gospodyni czy gospodarz też zasiądą do stołu. Dopiero wtedy wszyscy możemy zacząć jeść, a jeśli nam wystygnie, no trudno, to zjemy chłodniejsze. Nie wystygnie, jeśli weźmiemy się wspólnie do pracy i pomożemy też tej osobie. Będąc gościem trzeba też uważać na zasiedzenie się. Każde spotkanie, czy to w Wigilię, czy w dni świąteczne, ma swój początek, ale ma też swój koniec i goście muszą obserwować sytuację, by wiedzieć, kiedy należy wyjść. Znów na moim Instagramie są rolki, w którym mówię o tym, jak dać gościom sygnał do tego, że już powinni się zbierać. Tam Was serdecznie zapraszam. A tutaj uczulam, by nie być gościem, który wychodzi ostatni i który nie wie, kiedy wyjść. Gdy widzimy, że chociaż jeden z gospodarzy jest już zmęczony, ziewa, nie rozmawia z nami, gdy widzimy, że już nie proponuje nam się kolejnej kawy, herbaty, dokładki, to pora się zbierać. Czasami jest tak, że jeden z gospodarzy już jest zmęczony, a drugi dobrze się bawi. Dobrze wychowany gość, gdy widzi, że chociaż jeden z gospodarzy jest zmęczony, zbiera się. Na tym polega elegancja. Dużym świątecznym faux pas jest nieotwieranie prezentów. Bardzo często i bardzo wiele razy już o tym mówiłam, ale myślę, że to jest doskonały moment, by jeszcze raz to przypomnieć. Inne osoby, przygotowując dla nas prezent, starały się, wydały pieniądze, poświęciły czas, by przygotować dla nas ten upominek, a przynajmniej chcę wierzyć, że tak było. Chcą więc zobaczyć naszą reakcję, czy nam się podoba, a powinno nam się podobać. Właśnie dlatego prezenty otwieramy przy obdarowujących. Nie odkładamy ich gdzieś na później, tylko otwieramy razem, wspólnie i cieszymy się z tych prezentów. Nawet jeśli jakiś jest nie do końca trafiony, to doceńmy gest, że ktoś się postarał, że o nas pomyślał i że ten prezent dostałyśmy. Wrócę jeszcze na moment do gospodarza, bo błędem ze strony gospodarza jest nieprzygotowanie się na wymagania żywieniowe innych. Wiem, że pewnie pojawią się komentarze, że a teraz to już w ogóle nie wiadomo kto co je i nie da się być gotowym na wszystko.
Da się. Ja Wam to mówię. Wśród moich znajomych i przyjaciół występują różne restrykcje żywieniowe. Niektóre są naprawdę bardzo skomplikowane, ale zawsze, zawsze naprawdę dbam o to, by każdy miał co jeść, nawet jeśli wymaga to specjalnych zakupów, wyszukiwania specjalnych restauracji i dopytywania tych osób o to, co mogą jeść, a co nie, jeśli nie jestem pewna. Jeśli w naszej rodzinie jest osoba, która nie je mięsa, albo nie je mięsa nabiału i innych produktów odzwierzęcych, albo choruje na celiakię i nie je glutenu, albo ma jakiekolwiek inne wymagania żywieniowe, to naprawdę w dobrym tonie jest przygotować dla tej osoby jedzenie, tak by ona też miała co jeść. Bycie gospodarzem to obowiązki, bycie gospodarzem nie jest łatwe, ale skoro już do siebie zapraszamy, to trzeba się postarać. Teraz dwa elementy o świątecznych zdjęciach. Pierwszy z nich dotyczy braku butów na świątecznych zdjęciach. Jeśli robimy sobie takie eleganckie zdjęcie przy choince, na pewno takie kojarzycie, <laughs> często takie oglądamy, gdzie jesteśmy bardzo elegancko ubrani i tak świątecznie, to dość zabawnie wyglądają nagle te skarpetki, które mamy. Dobrze jest, jeśli zależy nam na takich ładnych zdjęciach, które będą piękną pamiątką, dobrze jest przynajmniej do tych zdjęć skompletować znów swój strój. Nie mówię tu o takich luźnych zdjęciach, gdy siedzimy na kanapie, gdy każdy ma jakąś dziwną pozycję, tylko o rzeczywiście takich zdjęciach, które mają być, które widać, że w całej aranżacji mają być eleganckie. To warto zwrócić uwagę na ten jeden mały aspekt. Ale ze zdjęciami trzeba wiedzieć, co robić. Naprawdę nie wszystkim trzeba dzielić się w internecie i nie wszystkie zdjęcia trzeba do internetu wrzucać, szczególnie jeśli na tych zdjęciach są inne osoby. Jeśli mamy duże, grupowe, rodzinne zdjęcie albo zdjęcie z innymi osobami, które wcale nie zgadzały się na to, by to zdjęcie zostało opublikowane w internecie, to może warto zostawić je po prostu we własnej galerii, we własnym albumie, a nie pokazywać całemu światu. Nie wszystko trzeba publikować w internecie. Dziś zdjęcia, o których mówiłam, najczęściej robimy telefonem. Tylko zwróćmy uwagę na to, by w święta, przy świątecznym stole ten telefon używany był właśnie tylko do zdjęć. Wyciągamy go tylko po to, by zrobić zdjęcie i następnie go chowamy. Nie bawmy się przy świątecznym stole telefonem. Nie róbmy podczas Wigilii przerwy na wysyłanie życzeń świątecznych SMS-em czy na Messengerze. Nie sprawdzajmy, co robią inni. Przy świątecznym stole nie powinno być miejsca na telefony. Wrzucę na mój Instagram przed świętami taki sposób na to, by inni nie używali też swoich telefonów przy stole, więc jeśli chcecie go poznać, to zapraszam i bądźcie czujne przed świętami. Pojawi się rolka z takim właśnie bardzo, bardzo skutecznym sposobem. Jeśli ten film oglądacie z dziećmi, to to jest moment, by dzieci poszły po herbatę.
bo zastrzegam, że ten fragment będzie dla osób dorosłych. Chwila przerwy na zatrzymanie, na odesłanie dzieci po herbatę, a teraz ostatni element, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, bo dużym, dużym świątecznym faux pas jest informowanie dzieci o pochodzeniu prezentów i o prawdziwości Świętego Mikołaja bez konsultacji z rodzicami. Różnie dzieci wierzą w Świętego Mikołaja. Ja wierzę do dzisiaj i naprawdę czekam na prezenty, które mi przyniesie, ale jedne dzieci dowiadują się o Świętym Mikołaju wcześniej, inne później i nie bądźmy tym Grinchem, który psuje magię świąt. Naprawdę nie ma potrzeby tutaj, by zdradzać takie tajemnice. Jeśli nie mamy pewności, to lepiej trzymać język za zębami, a po drugie, moim zdaniem, lepiej się żyje, jeśli w tego Świętego Mikołaja się wierzy. Więc uwaga, uwaga na zdradzanie tajemnicy Świętego Mikołaja. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Za tydzień możecie spodziewać się filmu o świątecznych prezentach, o zasadach etykiety, o pomysłach na prezent, o złych prezentach, które możemy wręczyć, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. A jeśli moje filmy Wam się podobają, to łapki w górę zawsze są mile widziane. My widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!